Witam. szóstego sierpnia Karol Nawrocki został zaprzysiężony na prezydenta Polski. Rano tłumy były z flagami, zebrały się przed Sejmem. O dziesiątej piętnaście Karol Nawrocki złożył przysięgę w Sejmie, a potem otrzymał orderu na Zamku Królewskim. Były prezydent Andrzej Duda powitał go na Pałacu Prezydenckim, a na placu Piłsudskiego objął dowództwo nad armią. Złożył również kwiaty pod grobem nieznanego żołnierza i pomnikami smoleńskimi. W przemówieniu zapowiedział silną armię, ograniczenie imigracji oraz walkę o suwerenność. Może to zwiastować trochę spięcia z rządem Tuska i z Unią. Zwolennicy PiS w euforii, a koalicja proeuropejska zaniepokojona. Może to początek nowej ery w polityce polskiej, a może i nie. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. A wy co sądzicie o tym i o tych zmianach? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępniania moich filmików wszędzie oraz w świecie Melisa. Marcin Marciniak o tym, co ważne.